Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Flutterowi Żołnierze. Dziś opiszę Wam interfejs projektu, czyli z czego składają się poszczególne okna we Flutter Flow. Rozpoczęliśmy sobie nowy projekt, który <laughs> nazwaliśmy Warzywniak z ziemniaczkami, z innymi rzeczami on będzie. Ale może też nie będę rysował, bo później wyłączam nagrywanie, muszę jeszcze raz ten odcinek nagrywać, bo tak mi się zdarzyło. Tylko będę po prostu pokazywał Wam poszczególne okna programu kursorem. Tutaj, jak sobie widzicie, też będę przesuwał, tu jest pierwsze okno, tak, czyli taki pasek, mógłbym nazwać pasek narzędzi. Tutaj jest kolejne okno, gdzie widzicie poszczególne komponenty. Tutaj jest okno naszej aplikacji, czyli widzimy podgląd naszej aplikacji. Tutaj u góry też mamy kolejny pasek narzędzi, tak jak tutaj pasek górny i pasek boczny. A kolejne okno to są poszczególne cechy naszych wybranych komponentów. Czyli przykładowo, jak sobie od razu Wam pokażę, jak sobie wrzucimy tutaj tekst Hello World, to tu ten tekst możemy sobie edytować. Kolory, marginesy, możemy sobie zmieniać tutaj nazwę tego tekstu, ale to powolutku sobie zaraz do tego dojdziemy. Omówimy sobie poszczególne paski. Tutaj mamy pasek komponentów, czyli włączamy lub wyłączamy sobie to, co tutaj widzimy. To jest pasek komponentów. Klikam, nie ma. Klikam, podświetla się, znaczy, że jesteśmy na tym pasku wybraliśmy sobie poszczególną opcję. Kolejny to jest drzewo widgetów, drzewo tych komponentów, które wrzuciliśmy tutaj sobie na naszą aplikację. Może się przesunę na bok trochę. Drzewo. Co to znaczy drzewo? No, nasza aplikacja ma strukturę drzewa, czyli to jest nasza aplikacja, to jest kolumna, tak jak macie w Excelu kolumnę, możecie sobie wyobrazić, to jest kolumna. W kolumnie następnie są poszczególne komponenty. W tym wypadku mamy app bar, czyli ten pasek naszej aplikacji i tekst, czyli page title, tu mamy, to jest komponent tekst, to jest app bar komponent, tu mamy komponent kolumnę. OK, czyli tutaj widzimy sobie, jak klikniemy, jest to widget tree, czyli drzewo komponentów. Tutaj następnie mamy listę wszystkich stron naszej aplikacji, bo tu jak widzicie, to nasza aplikacja ma na razie tylko jeden ekran. Jak to Wam w prosty sposób wytłumaczyć? No nasza aplikacja ma wiele ekranów, czyli przykładowo ekran startowy aplikacji, który nas wita. Witajcie w naszym warzywniaku. Kolejna opcja po kliknięciu w przycisk, zaloguj się. Logujemy się do naszego warzywniaka. Kolejna opcja, lista naszych przykładowo warzyw. Czyli tutaj dodajemy sobie tym przyciskiem nowy ekran, ale to później Wam pokażę. Chcę Wam wytłumaczyć, na czym polega tutaj poszczególne elementy tego paska. Czyli tu dodajemy sobie kolejne ekrany naszej aplikacji. Tutaj łączymy sobie z bazą danych. Tutaj mamy całą obsługę bazy danych naszej aplikacji. Tutaj tego nie będziemy używać, tego też nie na początku. Tutaj mamy Project Media, czyli tu są nasze obrazki, nasze media naszej aplikacji. No i tutaj mamy okno konfiguracyjne, gdzie możemy sobie skonfigurować bazę danych, możemy sobie ustawić poszczególne, przykładowo wygląd, kolorystykę naszej aplikacji, kolor główny, kolor dodatkowy, żeby tych kolorów nie trzeba było zmieniać na każdym komponencie. Ok, no to wrócimy sobie, tutaj mamy to omówione. W zależności od tego, co sobie tu wybierzemy, to tu też te okno będzie nam się zmieniać. Ale ok, przejdźmy sobie do naszego tworzyciela, buildera naszej aplikacji. No i tu jest kolejne okno, to okno komponentów. Tu wybieramy sobie komponenty, możemy sobie tutaj strzałką je zwijać, czy również możemy sobie te komponenty wyszukiwać, czyli możemy sobie wyszukać komponent tekst, tak? I mamy komponent tekst. Chcemy przycisk, czyli button, wyszukać sobie szybko, nie musimy przeglądać listy, tylko sobie filtrujemy, wyszukujemy. Ok, no i te komponenty sobie możemy przeciągać, tak? Na naszą aplikację, tworząc sobie poszczególne drzewo komponentów. Drzewo komponentów wcześniej Wam pokazałem, jest tutaj. Ok, czyli to jest okno podglądu ekranu naszej aplikacji. I tak jak wcześniej Wam wspomniałem, czy nie wspominałem, bo może to po prostu to było w tym usuniętym moim odcinku, bo kliknąłem tu gdzieś i mi się zatrzymało. Tutaj możemy sobie nadawać tak jakby charakterystykę, czyli opisy tego, jak dany komponent, w tym wypadku tekst, ma wyglądać. Czyli możemy sobie tu wpisać na przykład warzywa, bo robimy aplikację z warzywami. Warzywa. Tutaj możemy sobie dawać margines, czyli przykładowo odstęp, padding tak zwany. Czyli możemy na przykład sobie zrobić, że od góry będzie to 12 pikseli, od lewej strony będzie to 45 pikseli, od prawej strony będzie to, nie wiem, 700 pikseli. I tak jak widzicie, tutaj możemy zarządzać sobie na przykład rozmieszczaniem naszego tekstu, czyli tworzyć taki interfejs, żeby wyglądał przyjaźnie, tak? Warzywa. Teraz to wygląda tak. Bardzo ważne, żeby sobie zrobić podgląd naszej aplikacji, klikamy takie oko tutaj i otworzy nam się podgląd naszej aplikacji i będziemy widzieć, jak wygląda tutaj na naszym telefonie ta aplikacja. Zmieńmy sobie tutaj również, klikając na poszczególny komponent, możemy zmieniać jego nazwę, czyli na przykład warzywniak nazwiemy sobie. A tutaj zrobimy sobie na przykład ziemniaki. Tak? Jest ziemniaki, jest. Możemy zwiększyć sobie czcionkę na przykład tutaj, albo na przykład zrobić już zdefiniowaną wcześniej w ustawieniach, tak jak tam możemy sobie ustawiać. Ziemniaki. Weźmy sobie, wyśrodkujmy sobie w ten sposób, bo możemy wpisywać to podając poszczególną wartość, ale możemy sobie po prostu wyśrodkować sobie ten tekst, tylko że nie będę wam tutaj teraz, że tak powiem, mieszał, ale to okno służy do ustalania wartości danego komponentu, czyli możemy sobie zwiększać czcionkę również, możemy dawać kolor inny, czyli możemy sobie już zdefiniowany na przykład tutaj tekst w ustawieniach dać, albo możemy sobie indywidualnie dać kolor na przykład ziemniaków czerwony. Zaznaczamy sobie i użyj kolor. Widzicie, ziemniaki są koloru czerwonego. Wpisujemy tutaj 30 przykładowo i mamy, ale ustawmy sobie 12. Dzięki temu to będzie w takiej odległości podobnej jak to. No to tyle. Tutaj możemy sobie podglądać naszą aplikację, tak jak wcześniej wspomniałem.
To jest taka podstawowa obsługa budowy naszego programu. Aha, bardzo ważna informacja. Możemy sobie zmienić tutaj na przykład podgląd aplikacji, jak będzie wyglądała na iPadzie, albo jak będzie wyglądała przykładowo na MacBooku, na komputerze i klikamy podgląd i widzimy, że nasza aplikacja będzie tak, w taki sposób wyglądała. Wrócimy sobie do widoku mobilnego, na przykład iPhone 13 mini i tak ta aplikacja na tym iPhone'ie będzie nam się prezentować. Dobra, to tyle. Omówiłem Wam główny interfejs naszej aplikacji. Zapraszam Was do kolejnego. O, tutaj sobie zmieniamy. Z tego względu, że my możemy sobie, o, tu sobie powiększamy wygląd naszej formatki, a tutaj w podglądzie zmieniałem Wam wygląd, jak ta aplikacja będzie wyglądać na różnych urządzeniach. To tyle. No, mam nadzieję, że Cię nie zanudzam. Zapraszam do komentowania, subskrybowania. Lecimy dalej z naszą aplikacją. Będę dalej omawiał komponenty na bieżąco. Nie zanudzajcie się, działajcie, próbujcie, klikajcie. Macie już przecież Fluttera. Trzymajcie się, hej.